Witam z rana. Jest jakaś za piętnaście ósma. Mnie bolą chyba wszystkie siedemdziesiąt pięć żeber. Tak, bo się rozdzieliły. I, i co? No i szykujemy się do śniadania i dalej w drogę. Dotarliśmy do miejscowości Barmouth, bardzo malowniczej. Oprócz tego mostu, który chcemy odwiedzić, jest tu oczywiście szereg innych atrakcji, jak w każdej nadmorskiej mieścince.
Nasz kolejny przystanek to most w Barmouth. E, normalnie to my takich miejsc nie lubimy, tak zatłoczonych jak to miasteczko, ale i ze względu na inne atrakcje woleliśmy tutaj przyjechać. I też jest fajnie. Nie ma czego żałować, jest naprawdę, każdy znajdzie tu coś dla siebie. A mi się kończy pamięć w telefonie, więc prawdopodobnie znowu przejdziemy na jakiś inny. Karolina ma coś tam jeszcze miejsca, zobaczymy, jak to wyjdzie. Za bardzo się spieszyliśmy, nie było kiedy karty opróżnić. I zabytkowe jakby się wydawało. Najwyraźniej tylko przez sam most musi powoli przejechać, a potem resztę już normalnym tempem. Dotarliśmy na drugi koniec mostu. Kawałek dalej jest ścieżka. Mamy publiczne toalety za darmo. I, e, i co? No i jak, jak normalnie zesłanie Boże. Ławeczki, cień. Przy tej pogodzie, przy czystym niebie. Jak najbardziej. <laughs> To zadowolona pani, która skorzystała. Generalnie to popełniliśmy mały błąd, bo można było z tej strony zajechać. Tu parking jest chyba za darmo, toaleta za darmo i chcąc uniknąć tego zgiełku w Barmouth, można było po prostu zaparkować tu, przejść się tam, w tamtą stronę do Barmouth i zawrócić. Ale e, nie wiedzieliśmy, że to tak wygląda.
Teraz idziemy w stronę miasta. Rokuś oczywiście zobaczył owieczki. O, tu. Mamy piękne widoki. Pięknie jest. Tam mamy morze. Tu mamy piękne góry. Oczywiście piękna Snowdonia.
Już popołudnie się zaczęło i powoli przybierają wody w zatoce. To już płynie normalnie od morza. Kazali nam niestety iść po prawej stronie znaku, więc musimy iść wydmą, bo główna plaża jest zarezerwowana tylko dla człowieków. A po drodze ciemna strona turystyki. Śmieci, śmieci, śmieci. No, zatrzymamy się tu na tej wydmie. Remi pójdzie się pokąpać, my z wydmy będziemy go oglądać. Nasi tu są. <laughs> Jeden parawan, drugi parawan, tam dalej trzeci.
Ok, wersja dwa zero. Tam mamy śpiwór dla dorosłych, namiot. Z tyłu jest są ciuchy, kotwica dla Rokiego.
Co to?
Dla Remka niestety nie znaleźliśmy. Idziemy dalej.
Co to ma znaczyć?
Dobra, sprawa ma się następująco. Zrzuciłem na chwilę klamoty, bo jesteśmy na rozdrożu przed jeziorem. I zastanawiamy się, gdzie rozbić obóz, żeby był jak najlepszy widok o poranku. No i chcieliśmy, żeby był widok, mój ideał był, żeby miał widok na jezioro i na wschód słońca za mną, który się pojawi jutro. Ale zamiast tego po prostu sprawdzam, co tu się dzieje za rogiem. Czy można to obejść w sensownym czasie i się rozbić, żeby nie, e, nie musieć za daleko chodzić i żeby zdążyć przed zachodem po prostu. I jeszcze, żeby w miarę coś atrakcyjnego było do zobaczenia. Ech, dobra, zaraz coś znajdę i tyle.
Wyszedłem za róg. Powinno być idealnie. Czas wnosić te wszystkie rzeczy. Mam pytanie. Takie małe, malutkie pytanie. Ja to wszystko niosłem?
Nie.
Roki! Roki! No chodź, krówko, chodź! Bo mi się karta skończy, zanim ty do mnie dojdziesz. Dobra. Jeszcze jednak stopień wyżej. I będzie naprawdę gites. Dobra, idę to wnosić wszystko, rozbijamy namiot i widzimy się za chwilę. No i zrobione. Jest tylko bardzo duży problem z meszkami, bo wchodzą dosłownie wszędzie. Nawet pies nie lubi. Co to było?
Nie wiem właśnie. Skała może jakiś owce ten?
Co to było?